Mam wyjście. Cio.
O wow. Tam to chyba nie jest plan.
Dam radę. To.
No mnie nie teleportuje.
Ja nie chcę na to wchodzić.
No nic się nie dzieje, zobacz.
Aha!
Aha, tak się wykorzystuje bugi. Edwin?
Ja?
Pogadaj z tym panem.
Co to jest? Manekin.
Który?
Pogadaj z tym panem.
Jak cię zasłonię tego widok?
Ale w ogóle zobaczcie, czekajcie. W ogóle to nie tepa. Jest nieaktywne.
To nie działało?
No nie, właśnie nie działa. <laughs> Jaki troll.
Zaraz Andrzeja.
Mam cię.
Czeska, czeska.
Pomocy?
To, halo?
Halo?
Jezus! Jezu, nie spadłem.
Boże.
Zdanos, taki trolla zginął od razu, co?
Ja nie wiem, jak stąd wyjść.
To jest bardzo trudny przeciwnik.
Tu? Słyszę Alicję cały czas.
Oni gdzieś tu są.
Dobra, skaczemy, dawaj. Musimy na to party.
Poczekaj.
Glut jest za drugimi drzwiami, musimy skoczyć.
Szkoda, że już nie ma tej mechaniki mrugania, to by było...
Aha, dobra.
Jeszcze ten gada tak z Zdanosa.
<laughs>
Jesteś Edwin! Edwin! Edwin spadł.
O nie.
Ojej.
Gdzie reszta?
Im są więksi, tym bardziej upadają.
<laughs>
Ja pierdolę, nie wierzę. Nie wierzę.
Zajebiste.
Piękna śmierć.
Boże, to było cudowne. Ten teleport jest najlepszą rzeczą na świecie.
Ale co tam jest za potwór?
Ten, co łamie karki.
Kurwa. Breaker.
O!
Nie!
Ja patrzę.
Gonię cię, gonię! Trzymaj się!
Goń mnie! Ale mnie wziął!
Oddawaj Zdanosa!
Ale mnie...
Oddawaj Zdanosa, gnoju!
Bierze mnie! Bierze mnie! A! Wow. Ty, ale ze mną ucieka daleko.
Nie! Gonię cię, gonię! Trzymaj się!
Bierze mnie! Ła! To gdzie on mnie bierze? Ty, ale jeszcze żyje. Chyba. On mnie cały czas trzyma. Chłopacy, słyszycie mnie?
Ty też się puszczałaś, tylko z wieżowca.
Nie, nie, Gwen Stacy była czysta.
Gay Stacy.
Jak to nie? Spuściła się z zegara przecież z wieży.
No, zrzuciła się, ale była wierna. <laughs> Michał.
I prawda go onieśmieliła.
Chłop się udusi zaraz przez ciebie. <laughs> Why?
A, to jest drugie wejście do reaktora.
Jo, zawsze są dwa do... Czemu dwie osoby w ciągu minuty zrobiły dokładnie to samo?
O!
O, Tomek jedzie.
O!
Tomek!
Ej, dawaj, polujemy na Tomka.
Tomek! Chodź tu, Tomciu.
O nie! Nie! Nie!
Pięknie.
Ej.
<laughs>
<laughs>
Ej, widzicie to?
Co jest?
Czemu ja zapierdzielam?
Czy ty pijesz Monster Energy?
Ja nie, no właśnie po prostu wypuściłem ten toolbox z rąk i nagle...
Co?
Dobra.
Edwin?
No
Czy ty
Gdzie
cej!
zginąłeś?
jesteś?
Wypijesz energetyka.
Gdzie jesteś?
Tak, wypiłem energola.
O nie.
<laughs> Co wy tu robicie?
Czekaj. Czekaj na resztę.
Przeszkadzamy wam?
Czekaj na resztę.
Nie, nie wiem nic o tym.
O! Dobre. No serio?
Ktoś się tepnął.
Co?
Co on zrobił?
Ej, chłopaki.
Co?
Andrzej, spójrz na mnie.
Kuźwa, chory są.
No kto mnie troluje?
Chodź, bo tu jest ogólnie ogień krzyżowy. Tam za drzwiami też jest tury. I tu jest ogień krzyżowy.
A gdzie jest Waldek?
Andrzej.
Na prawo gdzieś.
Ja nie żyję, tylko ty mnie słyszysz.
Co jest? Ty patrz, u góry jest. <laughs>
Waldek, jak żeś to zrobił?
Ty, pająk, bij go, to jest pająk.
Tam chyba nic nie ma, nie?
No, jest tu duży korytarz.
Dobra.
Możesz się nie pchać?
No to ja skoczę pierwszy.
No to skacz.
Nie. To kto skacze drugi?
No Waldek nie potrafi w parkour. Jest 1% szansy, że wybuchnę, dlatego nie będę używał.
Musiałem. Michał, czy ty jej nie widziałeś?
Nie.
No, what the fuck, bro?
Olałem ją. Nie mam czasu na takie głupoty.
Ja ci dam, nie mam czasu na głupoty.
Spokój się.
Dobra, parkour. I tutaj właśnie Waldek się wypierdolił.
Ja tak. Ej, też mam te butelki jeszcze.